Ale załadowało. Jeszcze nie zdążyłem nawet o towarze nagrać. A już siedzi rybka pierwsza na bomb. Ci mówiłem, że to, to tak wabi stary w porównaniu do innych przynęt, że to jest szok.
Muszę założyć.
No. Załadował na moją tajemniczą przynętę. Pewnie karp tu będzie, bo na słodko. Na sam koniec, na odchodne. Na pewno jest to trochę większa ryba niż miałem tą wcześniej, wiesz? Pięknie walczy. No. Jest rybka na kiju. Siemanko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Great Fish. Dzisiaj odcinek feederowy na nowym łowisku, na którym jeszcze nigdy nie byłem. Łowisko o nazwie Maciejowice. Moim celem dobranie się do karpi, a najlepiej do polskiego dinozaura, czyli do jesiotra. Trzymajcie kciuki za brania i mam nadzieję, że widzimy się zaraz w dalszej części filmu. Piona! Jeszcze nie zdążyłem nawet o towarze nagrać. A już siedzi rybka pierwsza na bomb. I już widzę, że to idzie jesiotr.
Tak?
Już go widziałem, no. Więc nieźle.
Ile ty zarzuciłeś?
Jeszcze widziałeś, rzuciłem tylko jedną łyżkę. Dosłownie gdzieś taka ilość, jak tu. Tego śledzia. Tym podnęciłem. Oho, ho, się odpalił. Go tu przykręciłem, ale on dalej. Oho, ty kolego. Zobacz, się odpalił.
Tak.
Na początku nie był taki silny. Tu poczuł dno i się odpalił właśnie.
On nie jest też mały.
Nieźle, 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 kolego. Pomału tu. Ci mówiłem, że to, to tak wabi stary w porównaniu do innych przynęt, że to jest szok.
Muszę założyć.
No mówię ci, od razu zakładaj. To jest tak, że jak to ten gość się śmiał, no śledź jest tak intensywny i tak smaczny dla jesiotra, że nawet jak jest ich mało na stawie, to i tak prawdopodobnie je ściągniesz.
Ściągnij.
Nie jest malutki, tak jak powiedziałeś. W ogóle to jest inny opór ryby niż karp.
No zdecydowanie.
Jako hol.
Zupełnie inaczej pracuje w wodzie.
Więc pięknie.
Zobacz, on jest tyłem ustawiony.
Ciekawe, jakiego zaczepiłem w ogóle, patrz.
To ja nie wiem, czy on tu wejdzie.
To dawaj ten mój podbierak.
No, no, trzeba zmienić.
<laughs> Skubaniec.
Nie jest taki mały.
Ja nie wiem czego, nie podhaczyłem już później. Patrz.
No, może tak być. Ale zobacz, jaki ładny.
Pięknie. Siedzi w podbieraczku. <laughs> Mamy koleżkę.
Ale grzbiet, sztos. Więc pierwszy siedzi. On ma metr stary.
Metr.
Tak. No to mamy metrowego jesiotra.
Piękny.
Petarda.
Piękny.
Nie jest to moja życiowa, ale metr na start to jest wow. Przepiękny. Chciałem dinozaura, nagrałem e, jakby zapowiedź i od razu jako pierwsza ryba siedzi. Więc niesamowicie. Metrowy pan załadował na moją tajemniczą przynętę o nazwie śledź. <laughs> Wypuszczam go. Puszczam go. W dobrej kondycji, nie?
No.
Zaczynamy, moi drodzy, od towaru na metodę, który przygotowałem. Mieszanka dwóch peletów. Pierwszy to pelet cztery milimetry od Skrettinga. Ultra Carp dokładnie. Drugi pelet dwa milimetry od Osmo. Pelet szybko pracujący, ciemny, więc to będę dawał do podajnika na metodę. Na metodę, na sam start, na hak. Założę sobie pop-up Ringers Duos, więc tym będę wędkował na metodę. Zaraz pokażę Wam, jaką strefę obrałem na metodę. Na bombeczkę dzisiaj będę nęcił peletem osiem milimetrów od Genlock. Jest to pelet śmierdzący o smaku kałamarnica i squid, więc z tym chcę nęcić, jeśli chodzi o bomb na jesiotra. Oprócz tego wrzuciłem wcześniej już jedną taką łychę pociętego śledzika i założyłem na hak również tego typu małego śledzia. Nie czekałem długo, bo dosłownie pięć siedem minut i właśnie tym patentem na tego śledzia załadowałem metrowego jesiotra. I teraz tak, założony już na hak po raz kolejny śledzik. Już Wam pokazuję, gdzie tą bombką będę łowił. Mniej więcej ta strefa. I tu, gdzie zarzuciłem na start, rzuciłem, mówiłem wcześniej, całą tą jedną łychę śledzia. Poślę tam jedną procę pełną, nawet dwie. Ekstra. Posłane dodatkowo donęcę swoje miejsce tym śledzikiem z łychy. Ekstra zanęcone. I w tym miejscu będziemy szukać kolejnego jesiotra. Zarzucone, naprężone i gra. I teraz metoda. Jedno wiemy na pewno. Jesiotry tu są. Ale na tego śledzia nie tylko jesiotr, karp też. Też miałem tam właśnie, jak łowiłem. Pięknie metoda nadziana.
Będę łowił pod tamtym brzegiem, mniej więcej na wprost. Mam zaklipowany już zestaw, by właśnie tam rzucać. Wpadło na metodzie. Nie posyłam trzech, pięciu podajników na start, tylko od razu z tym pierwszym rzucam. Po siedmiu minutach mniej więcej, pięć siedem minut przerzucę metodę, podając kolejne podajniki. Na bombce będę przerzucał co piętnaście dwadzieścia minut. Na bombce już podesłałem towar, tak jak widzieliście, czyli podnęciłem trochę bombkę, zostawiam ją. Ona jest mocniej dzisiaj donęcona, a metoda na początku mniejsza ilość towaru. Zobaczymy, co się lepiej sprawdzi. Czy te ryby szybciej będą wpływały w pokarm, gdzie jest go więcej, czy może jednak wolą strategię, gdzie podajemy po trochu stopniowo i donęcamy to miejsce, by je tam wabić. Więc zobaczymy, czy metoda, czy bomb da większy rezultat. Ciekawe, czy tą procą jestem w stanie dostrzelić pod drugi brzeg. Aż strzelę z trzy kulki, czy cztery, zobaczymy. No, Nieźle. Ale załadowało. Chciałem pomóc panu, a tu siedzi. Sorry.
Ale za co?
Ja tak patrzę z daleka, mówię.
Pilnuj, niech każdy pilnuje swoich wędek.
O, coś sensownego się wydaje. Tym razem u mnie. Ale co to będzie, nie wiem. O, pięknie idzie. Kij pracuje, petarda. Pewnie karp tu będzie, bo na słodko. Zmieniłem przynętę z tego krakena i słodką larwę założyłem.
Poszło.
Też od Osmo. I nagle wzięła. Tak.
To jest jak się dalej od brzegu troszkę, tak?
Tak, tak.
Tam skracałeś? Ja to samo zrobiłem, może coś tu
Kolega dwadzieścia minut, ja jestem szybki holowniczy. Ja już mam go przy brzegu. Chyba jeszcze nie dam rady. Tutaj sobie przy brzegu tańczy. O, o.
O, jest.
A mam go nieźle podkręconego, wiesz? Może mu trochę dam, bo on jeszcze nic się nie podmęczył. Dobra.
Piękny tancerz. Odpuścił, siedzi. Jak na ten typ karpia, to trochę budowa ciała jak pełnołuski. Zobacz, jest bardziej podłużny.
No.
No tam sześćdziesiąt siedem. Może z tamtą płetwą nawet miałby ciut więcej. Siódemka ci pokazuję tutaj, tak?
Siódemka, tak.
Czyli ma kilogram mniej, szóstka.
Nawet.
A więc petarda, sześćdziesiąt siedem centymetrów. Karpik załadował na słodko, bo zmieniłem przynętę z Krakena Osmo i założyłem finalnie również Osmo, ale tą larwę na słodko. I to dało efekt, tą piękną rybkę. Oddaję mu wolność. Niech płynie. Poszedł. Pięknie. Exo mini larwa. To dało właśnie karpika. Więc druga ryba na koncie. Jestem już pozytywnie nastawiony, bo jesiot i karp jest. Po raz kolejny nabite. Słuchajcie, nie wkładam tutaj do podajnika dodatkowych ziaren peletu, ponieważ ten pelet, który mam do strzelania na bombkę, to również od czasu do czasu, tam właśnie gdzie posyłam metodę, to tam również posyłam pojedyncze ziarna procą, by właśnie była grubsza frakcja tam, by też tą rybkę utrzymywać w łowisku. Więc wam pokażę, jak to robię. Tam sobie dostrzelam. No, dokładnie jak wpadło teraz. Ekstra. Dobra, pięknie. Soft pelecik założony, bo nic się nie dzieje. Jest ciężką rybę. Podnęcamy. Zobaczymy, czy tym razem znowu otworzy wodę, jak na jakichś innych wypadach. Więc kukurydza na haku i posyłamy. Tu jest porządny odjazd. Elegancko odkręciłem go trochę. Wiesz co to? Soft pellet.
To wcale?
<laughs> Ja pierdzielę. Hit z tym soft pelletem. Trzecie zarzucenie na niego. Jak masz coś ten, a jak nie, to ci raz dam. Pięknie walczy. Ciekawe, co to będzie.
Lekka rola. Pewno jest to trochę większa ryba niż miałem tą wcześniej, wiesz? Przynajmniej tak mi się wydaje po kiju. I po tym jak odjeżdża, może to jest jesiotr, zobaczymy zaraz. Co to będzie, jeśli uda się go wyholować. O, żeby nie wpłynął w kolegę. Bo tam wędkuje. O. A nie chcę go też mocniej dokręcić, bo boję się, żeby nie strzeliła żyłka. Kurde, nie wiem, czy ty nie masz racji, stary, bo on jakoś mocno w dno muruje.
Mam przeczucie.
Jakby to był pan jesiotr. Tutaj jeszcze troszkę go. Zobacz, jaki jest silny pod kątem ugięcia kija nawet.
No.
Karp. Już dojrzałem go lekko. Na żółto się zabarwił. Więc to będzie karpik kolejny. Pięknie walczy, naprawdę. Jeszcze chyba się nie nadaje do podebrania. O, się odpalił. O! Chłopak ma branie. Chciałem go, żeby powietrza złapał, ale on jeszcze jest...
To walczy.
Jeszcze walczy. Ciekawe, czy będzie większy, czy nie. Ale odjazd na tej metodzie. Konkret, węda wygięta.
Ładnie.
O, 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 kolego. Tutaj dawaj do nas. Zawracamy.
Jest poradę.
Kręciłem go o jeden. <laughs> Jeszcze nie? Może teraz. Jest, pięknie.
osiem kilogramów.
Czyli siódemka. Kilogram, może pół większy niż tamten. sześćdziesiąt dziewięć.
Prawie siedem dych.
No.
Prawie siedem dyszek. No ekstra. siedemdziesiątka. Złowiona oczywiście na coś, co zawsze otwiera wodę mi w tym sezonie, czyli soft pellet, kukurydza od Meus, dziesięć milimetrów. Na maksa mnie to podbudowało, bo warunki trudne w tym momencie wędkarsko, a udało się no po prostu sprowokować tą rybkę. Oddajemy mu wolność, naprawdę piękny. siedem kilo, tak? Powiedziałeś mniej więcej.
Tak.
Może mieć nieźle, gruby. Są nieźle nabite te karpiki i dlatego pewnie taka waga. Dobra, oddajemy mu wolność, pięknie, niech zwiewa i płynie po kolejnego. Słuchajcie, tyle nakroiłem śledzia, takie drobne kawałki. I teraz spróbuję nim podnęcić na bomb w tej dalszej strefie. I tam będę posyłał moją bombeczkę do tego śledzia. Na szybko wszystko gra. Donęcone śledzikiem. I mamy nadzieję, że jakiś pan jesiotr się jeszcze trafi. Z tym śledziem na haku to jest często tak jak z ziemniakiem albo na chleb jak łowisz. Co chwilę trzeba coś z tym robić. Bo chleb też podpłynie lekko ci dotknie, spadł. Albo zjedzony, nie? A może spróbujemy na tej metodzie śmierdzioszka jakiegoś założymy, bo teraz na słodko nic od tamtego karpika. Dobra, spróbuję może kwas masłowy od Feederbite'a. Tego jeszcze nie miałem.
Branie, branie, branie!
Robi odjazd. Moim zdaniem to będzie jesiotr, bo miałem tutaj założonego tego śledzia i założyłem go teraz tak, jak ci mówiłem, żeby bardziej grot od haka wystawał. I zobacz, że momentalnie dało to efekt. Chodź tu, koleżko. Ciekawe. No chyba że karpik załadował na śledzika. Tak też może być. No. Pięknie, holuję go. Czwarta rybka do mnie idzie i to jest karp. Z tego co widziałem. Ładnie.
Widzisz, to mogły być w sumie też karpiki, które podskubywały, nie tylko jesiotr tego śledzika. E, chyba jeszcze nie. Może teraz? Radę? Czekaj, go spróbuję ci nakierować. Siedzi pięknie. Czwarta rybka. Udało się szybko. Ale jak agresywnie załadował w tą bombkę.
No, też ładny.
Dobrze ty powiedziałeś, kurde, miałem odkręcone. Zdało efekt.
Dziewięć.
O, to ma prawie że ósemkę.
Bardzo ładny.
Konkret. siedemdziesiąt trzy nawet można powiedzieć.
No, siedemdziesiąt trzy.
No największy mój dzisiaj. siedemdziesiąt trzy centymetry. Załadował po prostu na zwykłego śledzia. Kwaśnego mogę powiedzieć, bo to kwaśne śledzie tutaj akurat dzisiaj mam. Rybka prawie osiem kilo, więc petarda. Jestem zachwycony, bo nowe łowisko, a naprawdę porządne rybki połowione. Oddaję mu wolność i niech zwiewa. O, <laughs> śmieszny.
Bardzo ładny ma ten ogon.
Też wysokie, nie?
No, bardzo ładne.
Są naprawdę. I zaś dość długa, nie? Że tu, tylko jest podłużna, że tu się lekko kładzie, tu ma na tym konkret. Pięknie, od razu płynie, ty. Nawet chwili nie chciał.
O, ale zawinął, no.
<laughs> Nie? Siedzi. Siedzi na, tutaj na bombeczce coś. Jesiotr, nieduży, ale jesiotr. Już go widziałem. Pokochały widzę dzisiaj. Jednak mimo słabej aktywności śledzika od Tony'ego. <laughs> O, o. Waleczny. Ja go podkręciłem, ale on stary pojechał konkret.
No robi odjazd, może nie taki mały.
Starczy, starczy kolego. Tylko podkręciłem. Bije tu w brzeg, patrz.
No.
Ej, jest silny. Ci powiem, mam nadzieję, że trochę odpuścił. Może i nie jest taki mały. Myślisz, że jest mały, czy nie?
Nie no, po, po, po wędkach to raczej bym powiedział, że, że, że jest spory.
Wydaje się, że nie. <laughs> Ty, ciekawe co ja tutaj... Boję się, żeby nie w zestaw puścił. Wiedziałem.
Kurde.
To było coś dużego. Panie Maćku.
Szkoda go.
Skurczybyk. Duży. O kurde, aż wygiął trochę hak.
Uuu, to musiał być spory.
No, hak od góry, za którego miałem siedemnastkę, o, nie, osiemnastkę nawet karpia. Kolejny raz przyjeżdżam tutaj z większymi hakami. Nie będzie żartów. Na te smoki. I żyłeczka nie zero dwadzieścia pięć, a za zero trzydzieści i go zaprosimy na show. Gnojek. Kurde, si- naprawdę silny.
Silny, ma, bardzo był silny.
Odjeżdżał, ale go delikatnie przykręciłem i przez to on się może spiął, bo był zbyt mocny opór. Widziałeś, jakie było branie lekko pociągane, tak jakby pociągane, przygięte lekko.
Mhm.
Ja go trochę zaciąłem jakby, może nie wiadomo czy w tempo idealnie.
Mhm.
Podjąłem ryzyko. O, pociągnęło coś tu. Mam metodzie jakieś puknięcie.
Co to da?
Tak, na kwas masłowy. Dobranie. Siedzi. Pięknie. Jest rybka na kiju. Tu był śledzik, więc liczę, liczę na jesiotra.
Może jeść?
Na sam koniec. Byłoby pięknie. Miałbym trzy karpie i dwa jesiotry. To jest jesiotr.
O, petarda.
Patrz, nieduży chyba, ale się udało go zwabić. Chodź tutaj. Patrz, jak, to, jak on walczy. Patrz, patrz, patrz. Jest tutaj. Blisko brzegu, czekaj, czekaj. E, odpłynie jeszcze chyba? Nie wiem, czy damy radę. No, ma, ma energię. Chodź, chodź, chodź. Ale tancerz, co?
No jak one fajnie przy powierzchni walczą.
Długi jest. O, teraz chyba będzie nasz.
Siedzi.
<laughs> Mamy, pięknie. Kurde, konkret.
Ach, no sam koniec.
No. Jednak konsekwencja w śledziu zrobiła robotę.
<laughs> Dała, dała wynik.
Mamy dziewięćdziesiąt. Za daleko mam. On mógł mieć dziewięćdziesiąt dwa. Tak, dziewięćdziesiąt dwa centymetry.
No, to byliśmy blisko.
No to pięknie, słuchajcie. Pokażę go szybko. Dobra, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dwa centymetry na sam koniec, na odchodne. Pan jesiotr zwabiony na e, oczywiście śledzika. Konsekwencja ze śledziem dała efekt dzisiejszego dnia. Jestem z tego mega zadowolony. Wypuszczam tą rybę, oddaję jej wolność, moja piąta sztuka. I kończymy na dzisiaj wypad. O, machał ogonem. Dobra, wypuszczam go, stary.
Dobra.
Odpłynie sam, pięknie. Petarda. No więc tak, moi drodzy, koniec dzisiejszej wyprawy. Jestem bardzo zadowolony, bo cel został spełniony, czyli złowione jesiotry, nawet nie jeden, a dwa na śledzia. Trzeci dziś mi się zerwał, większy, obejrzę to na pewno. Zobaczę, co tam zrobiłem nie tak, czy, czy może on po prostu był silniejszy i wygrał tą walkę z lekkim kijem. Tyle ode mnie na dziś. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Będzie mi niesamowicie miło. Ja na dziś już kończę i życzę wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Great Fish. Pozdrawiam was serdecznie, Tony. Siemka!